Myślę, że też Plac Ratuszowy w Jeleniej Górze może tętnić życiem. Kwestia jest odpowiednich atrakcji, które zachęcą mieszkańców do życia po prostu w centrum miasta, bo wiemy, że te atrakcje są w większej mierze w tej chwili w innych częściach miasta, a nie w samym centrum. Dlatego ja uważam, że główne atrakcje i dużo nowych pomysłów, które chętnie sam bym wniósł, trzeba skierować do terenu właśnie ratusza w Jeleniej Górze.
Może. Może i należy czynić w tym względzie dużo, poczynając od różnych imprez organizowanych na Placu Ratuszowym, ale także zaktywizowanie tego, co jest naokoło placu. Myślę, że to pozwoli na ożywienie.
Plac Ratuszowy rzeczywiście wymaga ożywienia. Mam pomysł, między innymi taki, że warto zainwestować w takie ożywienie nie tylko wieczorem, ale także i w ciągu dnia. W wielu miastach organizowane są cykliczne jarmarki, wystawy, prezentacje dorobku miejscowych twórców, prezentacje dorobku kulturalnego poszczególnych miast i regionów. Sądzę, że Plac Ratuszowy jest świetnym miejscem, żeby właśnie takie przedsięwzięcia tam zorganizować.
Myślę, że może, myślę, że powinien, tyle że trzeba wziąć pod uwagę to, o czym wcześniej powiedzieliśmy, mianowicie wyludnianie Jeleniej Góry i wybywanie z naszego miasta młodzieży. Chcę zwrócić uwagę, ja we Wrocławiu bywam bardzo często na przestrzeni kilkudziesięciu ostatnich lat. Jelenia Góra nie jest takim ośrodkiem akademickim jak Wrocław. Na rynku wrocławskim przede wszystkim funkcjonuje mnóstwo młodzieży, dziewcząt, chłopców w szkolnym wieku, w wieku akademickim i to jest ta domena. Niewątpliwie Plac Ratuszowy piękne miejsce, odrestaurowane miejsce, godne miejsce. Powinno być tą dzielnicą naszego miasta, gdzie kwitnie życie, widać piękną młodzież.
Powinien. Sądzę, że prezydent to jest tak jak coś w rodzaju architekta, więc musi budować ten dom, do którego chcemy wracać i w którym chcemy mieszkać. Myślę, że Starówka w Jeleniej Górze jest tak piękna, że należy zrobić wszystko, żeby przywrócić jej świetność, ale mówię świetność polegającą na tym, żeby młodzież, ludzie mogli się tam spotykać i I sympatycznie, mile spędzać czas.
Myślę, że to zadanie nie tylko dla prezydenta, ale dla prężnych, kreatywnych młodych ludzi. Mam nadzieję, że wspólnie ze środowiskami akademickimi, instytucjami kultury Jeleniej Góry, czy też stowarzyszenia przywrócimy jeleniogórskiej Starówce dawny blask.
Ależ może, oczywiście, że tak. Może tętnić życiem całe miasto. Obecnie miasto wymiera, dlatego plac Ratuszowy jest pusty. My chcemy spowodować, żeby miasto żyło, a naturalną koleją rzeczy, że serce miasta będzie działało sprawnie, efektywnie. No to mamy przykład Tarnowa, Torunia, Krakowa, mniejszych, wielu mniejszych miast, które świetnie sobie z tym dały radę. Po prostu chodzi o to, żeby zmienić gospodarza.
Pewnie, że może. No ja mogę przywrócić go o tyle, że sam mogę uczestniczyć w spotkaniach, co czasami robię na Placu Ratuszowym. I akurat w sezonie letnim nie widzę tutaj szczególnego problemu, bo ogródki, które są, jeżeli nie są całkiem wypełnione, to są po prostu pełne. Ale tak naprawdę zależy to od ludzi, którzy chcieliby z tego korzystać, ponieważ żaden burmistrz, żadna administracja nie załatwi tego, nie załatwi problemu braku chęci ludzi do siedzenia tutaj w nocy.
Oczywiście, że może. Pamiętam czasy, kiedy tak było. Natomiast kwestia jest najważniejsza. Zamożność mieszkańców Jeleniej Góry jest taka, jaka jest. Żeby ożyło życie kulturalne, restauracyjne, to ludzie muszą mieć na tą konsumpcję środki. Bezpłatna komunikacja jest to chociażby powód do tego, żeby młodzież z Cieplic, z Sobieszowa, z Jagniątkowa mogła spokojnie dojechać na rynek, zamiast wydając to na taksówkę, spokojnie mogą korzystać z tego typu przyjemności.